Orszak Trzech Króli to uliczne jasełka organizowane na ulicach wielu miejscowości w Polsce i na świecie. szóstego stycznia ulicami Osiedla Zachód w Siewierzu Orszak Trzech Króli przeszedł już po raz dziesiąty. Uroczystość Objawienia Pańskiego w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Siewierzu rozpoczęła msza święta celebrowana przez księdza proboszcza Jacka Michalaka. Po mszy świętej uczestnicy orszaku ustawili się przed kościołem, gdzie miała miejsce pierwsza scena ewangeliczna, czyli Budzenie Pasterzy.
Oj, dla Boga, co się dzieje? Chłopaki, chłopaki, wstawaj to! To.
Ech, czego wrzeszczysz i spać nie dajesz?
W środku nocy jakiś blask bije?
Nie wiem takich cudów jak żyję. Ja się lękam, lękam.
Ja się boję.
Nie bójcie się, nie bójcie, pastuszkowie mili.
Przynosimy wam dobrą nowinę.
Dziś w mieście Dawida narodził się Zbawiciel świata. To Bóg, to Mesjasz.
Trzeba wam iść do Betlejem i powitać Pana nad Pany.
Bóg, Mesjasz, Pan nad pany? A, a, a jak go my?
No, jak go poznamy?
Go poznacie, bo w żłobie znajdziecie na sianie uśpionego.
W lichej szopie złożonego.
Poprowadzi was gwiazda przewodniczka, którą widzicie nie tylko wy.
Bo widzą ją też trzej królowie, mędrcy świata, monarchowie.
Idźcie do Betlejem, do Betlejem śpieszcie!
Niezbyt sprzyjająca pogoda nie powstrzymała wiernych od licznego uczestnictwa w orszaku. Wszyscy głośno i radośnie kolędowali, maszerując wraz z pasterzami oraz trzema królami między poszczególnymi scenami ewangelicznymi. Ostatnia scena odbyła się w kościele, który na ten czas odegrał rolę Betlejem.
Oczywiście nawiązujemy do Ewangelii, to jest tylko w sposób artystyczny przekaz, przekaz tych praw, które, które o, o, czytamy w, w przekazie i świętego Mateusza i świętego, świętego Łukasza. Można przeczytać Biblię jak książkę, ale można ją też zobaczyć na żywo, tak jak właśnie próbujemy to robić od jakiegoś tam czasu, właśnie w, w postaci tak zwanego Orszaku Trzech Króli, czyli naśladujemy tamto wydarzenie opisane w Ewangelii, bo potrzebujemy takiej jakby wizualizacji, chcemy to zobaczyć, lepiej jakby ruch Słowo połączone z muzyką, ze śpiewem i ruchem w sposób taki artystyczny przekazywane lepiej trafia do, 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 do odbiorcy, zwłaszcza dzisiaj do, do pokolenia dzieci czy młodzieży, które są wychowane na, na obrazku. Dlatego, dlatego myślę, że to taki był chyba zamysł też, żeby od jakiegoś tam czasu w taki sposób przekazywać Ewangelię. To jest żywa Ewangelia.
Co roku w siewierskim Orszaku Trzech Króli uczestniczy nie tylko młodzież szkolna, ale również cała parafia. Na zakończenie uroczystości ksiądz proboszcz podziękował wszystkim osobom, które przyczyniły się do powstania Orszaku. Szczególne podziękowania złożył również rycerzom Kolumba, którzy jako pierwsi wyszli z inicjatywą zorganizowania Orszaku w Siewierzu.
Była to taka sytuacja, że jeden z naszych kolegów, Tomasz Bańka, taki rzucił taki pomysł, żebyśmy zorganizowali taki Orszak Trzech Króli. Również pani Irena Kmiecic, Kmiecik również taki pomysł miała. Natomiast no wiadomo, że żeby taki pomysł zrealizować, to potrzeba odpowiedniej grupy osób z odpowiednim zaangażowaniem i dużą determinacją. No bo takiego wcześniej, takie wcześniej nie były organizowane. No i w tym momencie skrzyknęliśmy się odpowiednio i następnie zaczęły, zaczęły sprawy wychodzić po kolei, czyli scenariusz i, i, i reżyseria były po stronie pani Ireny Kmiecik, sprawy techniczne, stroje i, i wiele innych rzeczy staraliśmy się organizować poprzez Rycerzy Kolumba oraz wiele, wiele osób, które nam pomagały.
Nad częścią artystyczną wydarzenia jak co roku czuwała pani Irena Kmiecik, która zapowiada przekazanie pałeczki reżysera Orszaku młodszemu pokoleniu.
Orszak jubileuszowy, dziesięć lat za nami. Dlatego y, czekaliśmy, że, żeby dopisało wszystko, i zdrowie, i pogoda. No różnie to z tym dzisiaj było, bo nam się rozpadało, młodzież troszeczkę pochorowała się, no ale daliśmy radę. Przeszliśmy ten y, odcinek nieco innej trasy niż zawsze. Może tak specjalnie, żeby urozmaicić. Udało się, dotrwaliśmy do końca, wszyscy zadowoleni, dostali wszyscy nagrody pamiątkowe, jutro będą wręczane książki dla wyróżnionych w tym dziesięcioleciu. Także mam nadzieję, że kolej teraz na drugą ekipę, może tych młodszych, niech zaczynają działać. Ja, że tak powiem, przekazuję berło młodzieży i mam nadzieję, że mamy godnych następców tych starszych, którzy dziesięć lat temu zaczynali. Oni w tej chwili tworzą tą ekipę, na którą możemy zawsze liczyć i myślę, że będą blisko naszego kościoła, naszej parafii.
A skąd taka decyzja?
Decyzja stąd, że trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny.
Wierzymy, że kolejni organizatorzy Orszaku nie powinni mieć większych problemów, gdyż przez dziesięć lat reżyserowania tego wydarzenia pani Irena zdążyła przekazać wszystkim uczestnikom wiele cennych rad i wskazówek. O oprawę muzyczną uroczystości jak co roku zadbał chór parafialny Barka oraz orkiestra O S P Siewierz.